Dzień dobry, dzień dobry i witam Was w nowym roku. Jak się macie, jak się czujecie? Słuchajcie, mam nadzieję, że dobrze wszyscy tutaj weszli w ten nowy rok, że czujecie taką świeżą energię i nowy początek, więc mam nadzieję, że też wczoraj spędziliście super czas. Ja spędziłam ten czas w łóżku, w sensie spałam. No, także obudziłam się na Sylwestra i było super, trochę popatrzałam sobie z Michałem właśnie jak um, fajerwerki strzelali, ale to przez krótką sekundę, bo bardziej mnie to denerwowało, bo nie lubię aż takiego hałasu, wiecie, trochę popatrzeć to jest super, ale jak jest tego tak dużo, no to też bałam się trochę o pieski, więc no nie za bardzo tak się tym jarałam, tymi fajerwerkami czy czymś takim i bardziej, o, zaraz Wam opowiem, co oglądaliśmy, bo to jest super. I do tego też przejdę, ale to, co chciałam powiedzieć na samym początku i mam nadzieję, że nie zapomnę, więc zacznijmy najpierw od tego i mam jeszcze dwie kwestie kolejne, które będę chciała poruszyć właśnie w tej pogadance krótkiej. No więc numerologia, tak. Ja co roku sprawdzam sobie mój rok numerologiczny z moją przyjaciółką. I może to dla Was jest dziwne, dla niektórych, bo na pewno niektórzy też z Was to robią. I ja tak sobie to sprawdzam i z reguły mi to rezonuje ze mną, więc myślę, że jak najbardziej mogę się też podzielić tym z Wami. I to nie są takie, wiecie, konkretne wróżby, co się przytrafi czy coś takiego, tylko to jakby bardziej energię, jaką mamy na ten rok. I zapomniałam, jaką miałam na ten poprzedni, sprawdziłam sobie, żeby tak być pewniejszą. I słuchajcie, sprawdziło się i mój poprzedni to była dziewiątka i to jest taki rok pełen refleksji, dużo pokory, cierpliwości, nauka, też takiego zrozumienia samej siebie, trochę jakiejś duchowości, więc to naprawdę był mój zeszły rok, tak, no. A ten rok będzie taki bardziej przełomowy może? Ja ogólnie jestem numerologiczną jedynką na życie, więc całe moje życie jest takie nowy początek nowego cyklu. Jeżeli chodzi o numerologiczną jedynkę, ponieważ też taki mam teraz rok, mogę Wam przeczytać. Jak obliczam rok numerologiczny mój, dodaję wszystkie liczby mojego urodzenia, czyli dzień dwa plus osiem plus miesiąc jedenasty, czyli plus jeden plus jeden i plus rok urodzenia, czyli plus jeden plus dziewięć plus dziewięć plus sześć. Całą tą liczbę, która wyjdzie, muszę sprowadzić do jednej, więc na przykład jeżeli wychodzi dziesięć, to będzie to jedynka, tak? Jeżeli wychodzi jakaś inna liczba, to ją sumujemy ze sobą i tak, żeby to była jedna liczba. No i potem tą liczbę dodajemy do roku, który mamy obecnie, czyli do dwa tysiące dwudziestego piątego. I wszystko sumujemy do jednej liczby, więc każde cyfry rozbijamy, dodajemy do siebie i sumujemy do jednej liczby. Może to jest zbyt skomplikowane, na pewno w internecie Wam powie każda strona, jak to się robi. W każdym razie moja liczba numerologiczna to liczba numer jeden także, tak jak mojego życia, i przeczytam Wam po prostu. Rok osobisty jeden to czas nowych początków, świeżych projektów i inicjatyw. Nie będę Wam czytała wszystkiego, bo pewnie mało kogo to interesuje.
Ale rok ten będzie dla Ciebie początkiem nowego cyklu dziewięcioletniego, więc jest idealnym do stawiania fundamentów pod przyszłe sukcesy. Skup się na nowych inicjatywach i śmiałym realizowaniu swoich ambicji. No więc w taką energię wchodzę. I to też się trochę w sumie sprawdza, bo mam trochę planów na ten rok, takich do bardziej zrealizowania i też wymagają ode mnie trochę większej odwagi, ale mam nadzieję, że po prostu przyjmę to jakoś z luzem. No i co jeszcze? Kolejna sprawa. Jeżeli ktoś z Was się tym interesuje, to jestem mega ciekawa, jakie są Wasze teraz numery na ten rok. Dajcie znać koniecznie. Jeżeli się tym interesujecie, jeżeli nie, to rozumiem jak najbardziej, bo to po prostu jest takie dla zajawki i taka już moja tradycja, że sobie co rok po prostu to sprawdzam. No, także to tyle. Kolejna sprawa to przesłuchałam całą książkę Alchemik Paulo Coelho. Ekstra jest. Naprawdę, to jest to, czego ja potrzebowałam na zakończenie roku. Naprawdę, to jest tak uspokajające i dużo, bardzo dużo można wynieść z tej książki. Ja uwielbiam też takie powieści, przypowieści bardziej, gdzie trzeba wszystko brać trochę mm, interpretując to pod siebie, więc z tej książki można wynieść naprawdę bardzo dużo, ale trzeba ją dobrze zinterpretować i postawić się w różnych sytuacjach. Ale mam parę cytatów, którymi chciałabym się z Wami podzielić, które były bardzo znaczące w sumie. I myślę, że może to być też takie przesłanie na ten rok. Jeżeli chcecie, żeby właśnie nie zapominać o tym, to sobie to po prostu zapiszmy wszyscy w naszym jakimś journalingu na ten rok albo w kalendarzu. Kiedy naprawdę czegoś pragniesz, cały wszechświat zjednoczy się, aby pomóc Ci to osiągnąć. To pierwsze. Kolejny, bardzo istotny. Nie należy bać się marzeń, trzeba się bać ich nie spełniać. Bardzo Wam polecam właśnie tę książkę Alchemik. I jest to idealne, żeby tak spokojnie i z taką pokorą wszystko wziąć do siebie, co nas spotyka w każdym dniu albo w jakiejś drodze do czegoś. Tak, wczoraj, teraz przejdźmy do naszego Sylwestra. Oj, piesek tutaj mi chrumka. My spędziliśmy Sylwestra sami w tym roku. W zeszłym byli u nas znajomi i w tym stwierdziliśmy, że idziemy totalnie na chill i chcemy spędzić takiego spokojnego Sylwestra i było fantastycznie. I oglądaliśmy film i stwierdziłam, że właśnie chcę obejrzeć sobie film Babylon. Jest to film Hollywood i uwielbiam tego typu filmy. Trwa trzy godziny, jak to z reguły właśnie filmy Hollywood. I naprawdę bardzo podobny też do La La Land według mnie taki klimat. Jeżeli lubicie, to mega Wam polecam. Może zobaczmy, co piszą o nim na Filmwebie. Babylon to oryginalna epopeja rozgrywająca się w Los Angeles lat dwudziestych dwudziestego wieku. W rolach głównych występuje Brad Pitt, Margot Robbie i Diego Calva. To opowieść o wielkich ambicjach, śledzi narodziny i upadek wielu gwiazd w erze niepohamowanej dekadencji i deprawacji we wczesnym Hollywood. O, patrzcie, <laughs> akurat tego nie wiedziałam. Babylon to film reżysera nagrodzonego sześcioma Oscarami La La Land.
Nie wiedziałam, że to jest tego samego właśnie reżysera, no ale stąd może też y, widzę bardzo duże podobieństwo tych y, dwóch filmów. I mamy tak, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty, w domu wpływowego producenta organizowane jest wielkie przyjęcie zapewniające rozrywkę. Mamy tutaj, dobra, nie będę Wam czytała, o czym to jest tak dokładniej, ale jeżeli właśnie Was interesują takie tematy, no to mega Wam polecam, bo naprawdę jest pokazane, jak to się wszystko rozpoczynało i dlaczego to upadało, ktoś tam popełnił samobójstwo, bo na przykład już nie był na czasie, więc naprawdę takie narodziny gwiazdy, że ktoś gdzieś się wkręcił i właśnie Margot Robbie tutaj gra taką rolę Nelly, która też pochodziła z biednego domu, gdzieś się wkręciła, potem nie do końca dobrze na tym wszystko jej wyszło. Głównym bohaterem jest Manny i on tak jakby dba o wszystko, jest on tak jakby pokazany jego historia, jak on wszystko przeżywa i też upadki niektórych gwiazd. Bardzo, bardzo fajny film, emocjonalny, śmieszny i smutny. Także tutaj mamy wszystkie emocje, więc mega polecam. Trwał on trzy godziny, ale warto i idealnie właśnie taką <laughs> noc sylwestrową. I tak też spędziliśmy tego Sylwestra i było naprawdę bardzo fajnie. I powiem Wam, że ja od dwóch lat nie piję już alkoholu i też nie jestem za bardzo już za takimi imprezami, gdzie do samego rana siedzimy, bo wolę być wyspana, wejść w ten rok. Dzisiaj sobie rozpoczęłam nowy rok pilatesem, dobrym śniadankiem, wiecie, z dobrym samopoczuciem. Myślę o tym, żeby pojechać sobie gdzieś na spacer, więc ja takie, takie życie lubię. No, takie poukładane, spokojne, a nie, że wiecie, teraz bym się obudziła, bolałaby mnie głowa, nie miałabym w ogóle na nic ochoty w pierwszy dzień roku, na nic ochoty nie mieć. Po prostu coś strasznego. A tak to wchodzę z taką nową energią do działania i tak najbardziej właśnie lubię. No. Także dawajcie znać, jak to u Was było i to w sumie tyle.
<laughs> Podjechałam sobie do Łazienek Królewskich. Wzięłam herbatę ze sobą, bo może być zimno. Mm, strasznie gorąco. No cóż, spacer w nowym roku idealnie. Także lecimy. W ogóle jest bardzo dużo ludzi na zewnątrz, co mnie cieszy, bo myślałam, że nikt nie będzie miał siły, żeby w ogóle wstać, ale widzę dużo osób, które spacerują i to młodych osób, więc to jest naprawdę mega, mega. No, także rozpoczynamy bardzo dobrze nowy rok. Idziemy na spacer ze spokojem, wyciszenie i tak się przygotujemy, żeby się wdrążyć na chillu, na chillu, moi drodzy.
Jest strasznie, strasznie dużo osób, ale akurat w tym miejscu aż tyle osób nie chodzi, więc przerwa na herbatę. Ja, moi drodzy, cały czas <laughs> z olejem na głowie, ale ja nie o tym. A tutaj robię ciasto na pizzę i robię z tej bezglutenowej mąki. Właśnie takiej o, po prostu dałam drożdże, mąkę bezglutenową i oliwę z oliwek. Do tego letnia woda i zobaczymy, co z tego wyrośnie. I tak się prezentuje pizza serce, która trochę się rozlała. Ale serca są. Ok, moi drodzy, zróbmy wspólny taste test pizzy z mąki bezglutenowej i z awokado. Mamy tutaj jeszcze odrobinę sera fety, tak pokruszyłam, nie chciałam zwykłego sera i tuńczyk, tak, jeszcze passata i dużo ziół. Także tak się to prezentuje. Zjem taki kawałek i zrobiłam sobie jeszcze sałatkę, więc kawałek pizzy i sałatka i myślę, że to będzie ideolo. Niesamowite, to ciasto w ogóle jest idealne. Powiem tak, nikt Wam nie uwierzy, że to jest ciasto bez glutenu, bo niczym nie różni się od zwykłego, więc jestem w szoku. Mega smaczne. Dzisiaj widzę się z Natalią i wybrałyśmy się do miejsca, które było bardzo popularne na TikToku. Wszędzie widziałam to miejsce, było tak piękne, ale zawsze było mi tutaj za daleko, żeby samej przyjechać i tak jakoś tak chciałam, ale mówię, a może nie dziś, a nie tym razem. No i jak już Natalia powiedziała, że idziemy, no to już o wiele bardziej nabrałam chęci i nazywa się to Sylwia Crystal Cafe i to jest to miejsce, gdzie właśnie jest bardzo dużo kryształów i też polecaliście mi to miejsce, żebym tutaj się wybrała, bo jest naprawdę bardzo ładne, tam w środku jest w ogóle przepięknie, ma dużo kryształów dookoła, także zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się nagrać coś fajnego.
Ja właśnie byłam zapisać się na badania, wchodząc w ten rok już tak na gotowe. Więc przypominam, bo wiem, że jest tutaj też sporo osób, które mają problemy z jakimiś jelitkami, z brzuchem, że ogarniamy to, ogarniamy ten temat i idziemy po lepsze po prostu nasze funkcjonowanie w codziennym życiu. Teraz lecę na zakupy.
Szybki haul spożywczy, zapraszam. Płatki bezglutenowe owsiane, bo tutaj też jest tabela, ile mają w sobie wartości odżywczych, bo wiem, że też takie płatki, które są lekko nawet przetworzone, no to są pozbawione i tak jakby wypłukane tych wszystkich wartości, ale te jak najbardziej mają bardzo dużo i cynku, i sodu, magnezu, witaminy B jeden. Mamy tutaj naprawdę wszystko wypisane, nie będę czytała po kolei, ale ja właśnie od jakiegoś czasu stosuję te płatki owsiane i czuję się bardzo dobrze. No, także to tyle. Czy teraz jest moja dieta tak sto procent bez glutenu? No nie do końca, bo jak widzieliście też w ostatnim vlogu, pozwalam sobie na przykład na kromkę żytniego chleba, ale w większości jest to bezglutenowa dieta, więc tak staram się powoli, powoli wdrążać coś i po takich też produktach jak na przykład chleb na zakwasie i też niedużo, tylko tak jak mówię, jedną taką kromeczkę na dzień może zjem czasami, no to czuję się ok. Jedyny minus tych płatków owsianych to cena, bo nie są <laughs> najtańsze. Ogórek do sałatki. Ostatnio powróciłam do sałatek, także <laughs> banany, takie o, zielone, cynamon do granoli, jogurt taki naturalny bez laktozy, mleko też bez laktozy. Już biorę te normalne mleka bez laktozy. Jak najbardziej myślę, że takie roślinne mleka też są w porządku, ale po pierwsze są one bardzo drogie, po drugie składy. Składy są nie najlepsze i to właśnie też dużo mi daje, na przykład jak robiłam sama to mleko migdałowe, co też wcale nie jest takie mega ekologiczne, jak myślałam, bo faktycznie prawie tyle samo wychodzi koszt, a produkcja jest o wiele dłuższa, <laughs> więc mm, sama robić nie będę, stwierdziłam, bo to jest bez sensu. Może jest to z sensem, jak ma się odpowiednie jakieś przyrządy do tego, ale to trzeba naprawdę mieć dużo czasu, żeby robić sobie samemu mleko roślinne, na przykład migdałowe. I kolejna sprawa, ono nie smakuje tak dobrze jak te z kartonu. I kupiłam dwie puszki tuńczyka. Jedna jest w oleju roślinnym, a druga w sosie własnym, bo ja wolę tą w sosie własnym, bez oleju, a Michał woli tę z olejami. Także tak to wyszło i kupiłam moje tabletki Destresan. I słuchajcie,
Ostatnio mam taki problem, żeby zasnąć, więc mam też taki natłok myśli. Naprawdę mam takie natłoki myśli, że po prostu męczę się godzinami, próbując zasnąć z jednego boku na drugi. Już tak skupiam się, żeby myśleć tylko o czymś jednym. Mamy tutaj witaminę B sześć, melatoninę, ekstrakt z melisy i z szyszek chmielu. Także też witaminę C. Dużo takich rzeczy, które nas uspokajają, jak melisa, więc myślę, że wjadą wieczorami. I do kąpieli kupiłam tym razem coś takiego i jest to lawenda. Mamy tutaj jakieś lawendowe ekstrakty. Płyn do kąpieli z olejkami z lawendy. Ja już go kiedyś miałam. Zobaczmy, jak pachnie, bo zapomniałam już w sumie. No, jak lawenda, jak taka czysta lawenda, więc mega ładnie i może to też wpłynie na taki spokój wieczorem. Kupiłam pasatę pomidorową i z tymi pasatami też trzeba uważać, bo niektóre mają w składzie cukier. Dlaczego? Nie wiem, ale ta <laughs> pasata nie ma na całe szczęście. Awokado i to wszystko. Także małe zakupy, ale takie, które były mi potrzebne, bo wszystko dzisiaj wykorzystam, więc zabieram się za granolę. Granola już zrobiona i ostygła, bo gadałam do Was już trochę czasu temu. A teraz zabieram się za sałatkę i dzisiaj zrobię sałatkę z fetą. Ta sałatka będzie mega easy, ale potrzebujemy dobry dressing i dawno tego nie robiłam, ale stwierdziłam, że to jest ta chwila i ten czas, kiedy za nim tęsknię. Potrzebujemy tutaj sok z cytryny, łyżeczkę musztardy delikatesowej, ocet balsamiczny i oliwę z oliwek. Możecie dodać też miodu, ja akurat wolę nie dodawać, bo dla mnie już ten właśnie ocet balsamiczny jest taki lekko słodkawy. Idealny. <laughs> I mamy wieczór. Widzę się dzisiaj z Wami praktycznie tylko w kuchni, ponieważ tylko wtedy mam taką chwilę, że okej, mogę gadać i mam ochotę, ale taką straszną ochotę na popcorn. Ja chyba nie mogę za bardzo popcornu, ale wiecie co, taką mam ochotę, już tak dawno nie jadłam popcornu.
I dzisiaj też bardzo dużo robię takich rzeczy w związku ze ślubem i już zrobiłam wszystkie zaproszenia, bo ja, ja zaproszenia robiłam sama, więc myślę, że będą też cute. I muszę jeszcze dokupić wstążkę, bo mam plan na takie zaproszenia, żeby właśnie jeszcze wstążkę tak związać dwie kartki wstążką. Zobaczycie, bo Wam pokażę na pewno. Mm, także muszę je wydrukować i wtedy Wam pokażę, jaki jest ten projekt. Żadne zaproszenia, które ja oglądałam w internecie, za bardzo mi się nie podobały, więc stwierdziłam, że zrobię sama i może wyjdzie to też trochę taniej niż jak takie kupuje się, więc to tyle. No i jeszcze muszę parę kwestii dociągnąć, ale już chyba mamy też D J-a, więc już tak naprawdę staram się to ogarnąć też, jak to ma mniej więcej wszystko wyglądać. Już stworzyłam swoją playlistę.
I tak prezentuje się mój dzisiejszy ostatni posiłek. Owoce, orzechy, jajka i nasz król, czyli popcorn. To jest taka mała miseczka, ale jak najbardziej, e, zaspokoję się tym, ponieważ już trochę go zjadłam. <laughs> Więc naprawdę potrzebowałam tego popcornu. Dawno chyba go ja nie jadłam, dlatego za nim zatęskniłam.
Dzień dobry i tak rozpoczynamy kolejny dzień. Chlorella i nasionka chia z wodą. I teraz czas na to, co dobre. Wypiłam te nasiona chia, ale tylko trochę, bo są strasznie zimne z lodówki. A teraz zabieram się za śniadanie i mamy tutaj jogurt z domową granolą, cynamon, maliny podgrzałam i zrobiła się taki mus. I do tego masło orzechowe.
Proszę.
I nadszedł czas na wieczorną pielęgnację. Energetyzujący tonik z ultrastabilną witaminą C. I toniki wklepujemy. Nie używamy żadnych padów, wacików, po prostu wystarczy go tak o wklepać. Niech chłonie. Bardzo przesuszoną mam skórę i też zauważyłam, że jak nakładam sobie bronzer, to wyskakują mi takie małe krostki. I na to idealnie sprawdza się ten produkt. To jest mój ulubiony produkt właśnie z Bioma. I gdybym mogła taki jeden wybrać, to właśnie byłby ten.
I ja go stosuję naprzemiennie z tym serum, które Wam też często pokazywałam z Bielendy z retinolem, ponieważ to serum z Bielendy używa się tylko dwa razy w tygodniu. Ten produkt idealnie tak nawilża, jest tutaj ten retinol, ale on jest tak delikatny i naprawdę po tym no super jest skóra. Obydwa sera bardzo lubię i to z Bielendy i właśnie te, ale no one się różnią tym, że tamto jest po prostu mocniejsze, więc w zależności co potrzebuję, to tego używam, ale obydwa są naprawdę super produkty i ten naprawdę lubię za to, że i trochę tak oczyszcza i też nawilża bardzo skórę, bo skóra potem jest taka ujędrniona, nawilżona, taka jakaś, nie wiem, uwielbiam właśnie. Tydzień stosowania i naprawdę efekt jest widoczny.